Nie rób tego błędu nową postacią w Apex Legends. Jeśli mamy Ultimate'a już włączonego, to nie używajmy go bezmyślnie. Używajmy go tylko w momencie, kiedy mamy jakiegoś naprawdę fighta i jesteśmy całą drużyną. Tak by było oczywiście najoptymalniej, ale nie zawsze jest to oczywiście możliwe. Jego Ultimate'a powinniśmy używać, kiedy mamy naprawdę mało amunicji w naszym zespole. Patrzcie, jeśli wyrzucimy praktycznie wszystkie itemy, no to nie mamy czym tak naprawdę strzelać tym flatline'em właśnie do przeciwnika. No to teraz, jeśli włączymy tego Ultimate'a, to wtedy nasi sojusznicy mają nieskończoność ammo, szybciej przeładowujemy bronię i możemy przez ten czas mieć nieskończoną ilość amunicji. To nam daje kolejne sekundy, żeby po prostu wykorzystać całą tą sytuację. Jeśli pokonamy szybko wrogów, no to możemy ich zlutować i wtedy wziąć amunicję do naszego plecaka. Całe omówienie update'u jest na moim kanale YouTube Misiecon. A jeśli chcesz wygrać kilka tysięcy monet Apex, to słuchaj, mam do rozdania kilka kodów na kilka tysięcy monet. Będzie o tym konkurs na moim kanale na YouTubie i na Instagramie, dlatego wejdź tam i zobacz, co trzeba zrobić.